Z tego nagrania dowiesz się, jak przestać walczyć ceną. Cześć, z tej strony Krystian, przedsiębiorca z ponad 11-letnim doświadczeniem. Jak możesz zauważyć, jestem w podhalańskich klimatach. Przyjechałem tutaj trochę odpocząć, pojeździć na desce, ale również zrobić mały biznes, dlatego że jest tutaj bardzo dużo producentów, dzięki którym mogę uzupełnić jeden ze swoich biznesów e-commerce'owych. Jednak w tym nagraniu nie o tym. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego przedsiębiorcy walczą ceną i co trzeba zrozumieć i jakie narzędzia wdrożyć we własnym biznesie, żeby tego po prostu uniknąć. Po zastosowaniu tych narzędzi, o których wspomnę, zobaczysz dużą różnicę na swoim firmowym koncie i pewnie prywatnym również. Więc zacznijmy od samego początku, od podstaw, czyli różnicy pomiędzy ceną a wartością. Niestety dużo osób jej nie dostrzega, a jest olbrzymia.
Surprise, motherfucker.
I dobrym przykładem do tego, żeby sobie zobrazować, o co mi chodzi, jest szklanka wody na pustyni. Gdy masz bardzo dużą dostępność wody, to ta woda jest tania. Natomiast w momencie, w którym masz bardzo dużą potrzebę, a małą dostępność, ta woda jest droga. Więc wyobraź sobie sytuację, w której przemierzasz duże odległości na pustyni, nie masz ze sobą wody i ktoś oferuje ci szklankę. Ile jesteś w stanie za tą wodę zapłacić? A z drugiej strony zastanów się, ile teraz, gdy siedzisz przed komputerem czy przed telefonem, mógłbyś zapłacić za tą samą szklankę wody. I to jest coś, co trzeba zrozumieć w momencie, w którym chce się przestać walczyć ceną albo w ogóle nie chce się tą ceną walczyć, ponieważ cena i wartość to nie są synonimy. Mam nadzieję, że przykład ze szklanką wody na pustyni Ci zobrazował różnicę pomiędzy ceną a wartością. I teraz przejdźmy sobie do kolejnego narzędzia, które możesz zastosować u siebie w biznesie. I w momencie, w którym rozpiszesz sobie go na swoim przykładzie, zobaczysz, dlaczego większość firm musi walczyć ceną na różnych rynkach. I to narzędzie nazwałem 4P biznesu, opracowałem je dzięki różnym książkom, rozmowom z przedsiębiorcami. Jest ono banalnie proste, jednak obrazuje obecną sytuację na rynku. Zacznijmy sobie od pierwszego P, czyli od problemu. Czyli jakaś grupa ludzi na rynku musi mieć problem, za którego rozwiązanie chce zapłacić. Drugim P jest produkt lub też usługa, czyli coś, co ten problem, o którym wcześniej wspominałem, rozwiązuje. Trzecim P jest przewaga, czyli po prostu twoja przewaga nad konkurencją, dlaczego to ty jesteś najlepszą osobą, czy też najlepszą firmą, żeby ten problem rozwiązywać. I ostatnie P, czwarte, to jest promocja, czyli reklama, poinformowanie rynku o tym, że ty rozwiązujesz ten problem i że jesteś w tym najlepszy. W wielkim uproszczeniu przyczyną obecnej sytuacji na rynku jest to, że pierwsze i drugie P firmy kradną, trzeciego nie wypracowują, a za czwarte przepłacają. I teraz jak przełożyć to na swój biznes? Podam tutaj najlepszy przykład. Firma, która na pewno nie walczy ceną, ma dużo wyższe ceny od konkurencji, a sprzedaje dokładnie to samo, jest firma Żabka, a raczej sieć sklepów Żabka. I teraz spójrz na to w ten sposób. Sieć sklepów Żabka działa na bardzo konkurencyjnym rynku, dlatego pierwsze i drugie P ma wspólne z konkurencją. Jednak trzecie P, czyli przewaga, jest już całkowicie wypracowana przez nich. I ich przewagą jest to, że po pierwsze mają bardzo dużą dostępność, bo na prawie każdym osiedlu w większym mieście masz Żabek kilka. I druga przewaga, która jest niewątpliwa, to jest to, że są otwarci w niedzielę.
I teraz ktoś może powiedzieć, no dobra, ale z tymi niedzielami to jest dużo kontrowersji. I właśnie o to w tym wszystkim chodzi, że gdyby sieć sklepów Żabka nie była otwarta w niedzielę, nie walczyłaby o to, nie poświęcała tak dużo czasu, energii, żeby móc być otwarty w niedzielę, to ich sukces byłby dużo mniejszy, dlatego że wchodziliby wtedy na rynek, w którym musieliby walczyć cenami. Porównaj sobie w tym momencie ceny w Żabce, a w innych konkurencyjnych sklepach. W Żabce są dużo wyższe, dlatego że ich przewaga nad konkurencją jest olbrzymia. O czwartym P w przypadku Żabki powiem jedynie tyle, że robią to bardzo dobrze, wydają duże kwoty na marketing, mają bardzo ciekawe reklamy, angażują też znane osoby w te reklamy. Natomiast nie jest to najważniejsze, bo gdyby nie mieli tych przewag, o których powiedziałem wcześniej, to te pieniądze wydawane na marketing nie miałyby większego przełożenia na biznes. Jeżeli chodzi o przewagi, można ich szukać wszędzie i wcale nie muszą być oczywiste. I mówię o tym dlatego, że to jest właśnie ten najtrudniejszy moment w biznesie, gdzie musimy określić, w czym jesteśmy lepsi od konkurencji i dlaczego klienci powinni kupować u nas. I wielu przedsiębiorców zasłania się tym, że sprzedaje to samo co inni, że ludzie kupują tam, gdzie jest taniej. Okej, jeżeli sprzedajesz w taki sam sposób i to samo, to możesz mieć z tym duży problem. Natomiast jeżeli usiądziesz i zastanowisz się, w jaki sposób się wyróżnić, w jaki sposób uwypuklić swoje najmocniejsze strony, albo w ogóle wymyślić coś zupełnie innego, czego nie ma w twojej branży, ale na przykład działa świetnie w innej, przestajesz myśleć o tym, że cena jest najważniejszym czynnikiem w budowaniu biznesu, a zaczynasz szukać tych czynników innych. I tutaj chcę podać przykład jednego z naszych klientów, który wyszedł poza schemat panujący w branży, dlatego że produkuje wędliny i sprzedaje je poprzez sklep internetowy. I w tamtym roku zrobiliśmy świetne wyniki, gdzie ktoś może zapytać, kto kupuje wędliny przez internet. Jak widać, tych ludzi jest bardzo dużo. A nasz klient dzięki temu, że pomyślał o zupełnie innym sposobie dystrybucji swojego produktu, nie musi zwracać tak dużej uwagi na cenę. I jak to wykorzystać w Twoim biznesie? To bardzo proste. Weź teraz kartkę papieru albo otwórz nowy dokument na komputerze i zapisz sobie problem, produkt, przewaga i promocja. I zacznij od pauz wypisywać rzeczy, które w Twoim biznesie dopasowane są do tych kategorii. A teraz co? Dzięki serdecznie za uwagę. Jeżeli masz jakieś pytanie, napisz w komentarzu, na pewno odpowiem. Zostaw lajka, zostaw suba. Tu masz poprzednie nagrania na tym kanale. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć.